Witam. Ten piękny angielski dzień. Trzech Króli nadeszło. Choinkę trzeba rozebrać. Choinka docelowo tu zostanie. Się zrobi cieplej. To tu ją dokładnie wkopię. Niech sobie rośnie, bo już jest... Nie ma miejsca w doniczce. Widzicie lawendę? Nie, ja też nie. Znikła. A, jakieś tam przebłyski zostały. I tyle. No co, kureczki? Jak tam u was? Lubicie błoto? No, chyba nie. Mamy tragiczną pogodę. No ale cóż, tak to bywa. Przysmak. Chodźcie na przysmak. No chodźcie, chodźcie. Przepraszam, muszę wejść. Ojej. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Powoli, powoli. Nie wszystkie naraz. Proszę. Nie do wora, nie, nie. Tutaj. No wyjdź tym tyłkiem, to więcej wsypię. Proszę. Smacznego. Bon appetit.